Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie moi drodzy we wtorek, który jest dla mnie tylko wtorkiem dzisiaj, tak jak i dla Was, czyli pracowitym, bo w tym tygodniu moje dni wolne to poniedziałek i środa. Tak więc skończyłam dziś o siedemnastej, zanim dotarłam do domu chwila minęła, ale na szczęście wczoraj sporo myślałam na dzisiejszy temat, więc myślę, że pójdzie sprawnie i szybko dostaniecie świeżutki odcinek prosto ze studia nagrań Małgosi. Okej, to tyle tytułem wstępu, teraz może już przejdę do meritum. I taki opis znalazłam w necie. Posłuchajcie i zastanówcie się, o kim, ewentualnie o czym mówię. Ciało sklepione, dość krępe, długości dwunastu do dziewiętnastu milimetrów. Z wierzchu niebieskie lub niebiesko-czarne, pod spodem metaliczne, kawowo-niebieskie lub kawowo-zielone. Dorasta do dwóch i pół centymetra długości ciała, które jest owalne, wysklepione z wierzchu, czarne z granatowo-fioletowo-zielonym połyskiem. Pod względem ubarwienia są niemal czarne, jednak cechą, z której słynie ten gatunek, to jego kolorowy połysk, przeważnie granatowy, ale potrafi być też zielonkawy, a z rzadka trafiają się również osobniki z czerwonawym lub fioletowym połyskiem. Okej, jak? Wiecie, kto jest inspiracją tego odcinka? <laughs> No dobra, nie będę już was trzymać w niepewności. Żuk gnojarz. Słyszeliście o nim, prawda? To osobnik, który jest generalnie piękny, jak wynika z opisów, które przytoczyłam wyżej. Ale jego życie polega na tym, że pcha przed sobą gównianą kulę. Hm. Dlaczego gównianą? Bo kula ta jest zlepkiem różnego rodzaju odchodów zwierzęcych, którymi żywią się właśnie żuki. Kula taka może ważyć aż tysiąc sto razy więcej niż sam żuczek, czyli to tak, jakby człowiek pchał duży autobus. No, to tyle najważniejszych informacji znalezionych w internecie. I pewnie spytacie, po co je przytoczyłam. Otóż, moi kochani, nie wiem, co o tym pomyślicie, <laughs> ale myślę, że ja jestem taką metaforą żuka gnojarza. Mogę tak mówić, bo siebie znam najlepiej. Znaczy generalnie siebie znam w jakoś tam w ogóle, więc mogę się wypowiadać na swój temat. A jeśli powiem ogólnie, że to my ludzie jesteśmy metaforą żuka gnojarza, zawsze istnieje możliwość, że ktoś się obrazi za takie porównanie i stracę, stracę słuchacza. <clears throat> To był taki żarcik. Ale generalnie ta myśl drąży mnie od dawna, tylko nie umiałam jej ubrać w słowa. A w końcu postanowiłam zmierzyć się z tematem i opowiem wam o swojej kuli, jeśli pozwolicie. No, nie macie wyjścia. No, możecie wyłączyć oczywiście, ale jeśli macie ochotę dalej słuchać, no to zapraszam.
Przypominam, że kula żuczka jest zlepkiem różnego rodzaju odchodów zwierzęcych, którymi on się żywi, tenże żuczek. No to teraz moja kula. Czym ja się żywię? Jakie odchody wchodzą w skład mojej kuli? Okej. Na przykład złość. Wstaję rano do pracy, jest ciemno, a do tego słyszę stukanie deszczu o szybę. No tak, poranek od razu zrobił się paskudny. Znów zmoknę idąc do metra, a jeśli wieje, to jeszcze zmarznę i na pewno zachoruję. Nerwowo idę do kuchni, robię kawę, przy okazji ją rozsypuję, bo przecież w nerwach ruchy robią się niezborne, przynajmniej trochę. Mam więc kolejny powód do złości, tak? Idę pod prysznic, więc albo opryskam się zimną wodą, czego nie znoszę, albo poparzę gorącą, co sprawi ból. Zanim dotrę do pracy, moja złość narośnie jak kula żuczkowa i sprawi, że nie zauważę nic miłego, ani nic dobrego. A każdy napotkany człowiek będzie wrogie, wrogiem numer jeden. No bo dlaczego tak dziwnie na mnie spojrzał? Okej. Co jeszcze może być w mojej kuli? Na przykład pesymizm. Już kiedyś mówiłam, jaka jest różnica między optymistą a pesymistą, ale przypomnę. E, pesymista mówi, gorzej być nie może. A optymista na to z uśmiechem odpowiada, ależ oczywiście, że może. No i to właśnie jestem ja. Mój optymizm jest koślawy jak stary mebel. Istnieje bardziej na zasadzie chciałabym i boję się, zamiast biorę się za bary z tym, co mnie dręczy i rzucam na matę, bo tak chcę. Nie. Większość życia byłam pesymistką. Bałam się myśleć dobrze o sobie i o swoim życiu. A znacie takie powiedzenie, chcesz rozśmieszyć Pana Boga, to opowiedz mu o swoich planach, tak? No właśnie, w myśl tego powiedzenia uważałam, że nie powinnam się cieszyć niczym, co sobie wymyśliłam. I że jeśli tylko coś dobrego mnie spotka, to zaraz zdarzy się kilka albo i kilkanaście innych przypadków, oczywiście złych, niedobrych. A scenariusze, które tkałam w wyobraźni, zawsze były <laughs> tragediami. A i nic dziwnego, że życie wyszło mi takie, jakie wyszło, bo przecież takie właśnie sobie przyciągałam. Wszystko związane z tragedią. Okej, następny element mojej kuli to może być brak poczucia własnej wartości. <laughs> Temat rzeka, bo przecież od dziecka odczuwałam, że jestem gorsza, brzydsza, nie zasługuję na wiele, a właściwie na nic. Że nie można mnie kochać, że można mnie zostawić i nie będzie problemu.
Że lepiej, żebym się za nic nie brała, bo i tak mi nic nie wyjdzie, bo jestem przecież nieudacznikiem. Ot taki miszmasz, który w połączeniu z pesymizmem sprawiał, że czułam się jak taka gówniana kulka żuczka gnojarza. Mało tego, słuchajcie, niskie poczucie wartości powoduje, niestety, uzależnienie od innych. Przeglądamy się w ludziach, szukając w ich oczach aprobaty dla siebie. I to jest jedna z gorszych rzeczy, jaką możemy zrobić sami sobie. Bo przecież każdy człowiek, każdy, kogo spotykamy, patrzy na nas inaczej, tak? Każdy chce widzieć kogoś innego w nas. Nie wiem, jedni nie wiem, w, w pracy chcą widzieć z nas, w nas poważnych profesjonalistów, więc ubieramy garsonki czy tam garnitury i udajemy, że nie zależy nam na szczęściu, że tylko praca jest najważniejsza i tak dalej. Z kolei inni wolą, gdy się śmiejemy, więc nakładamy błazeńską czapkę i rechoczemy do, do bólu, czasami do bólu, tak? A jeszcze inni akceptują nas jako, nie wiem, kłótliwych dziadersów i babersy w kolejce, nie wiem, u lekarza czy gdzieś tam, bo za nich coś tam załatwiamy awanturami. I wiecie, gdy się tak korzysta z tych różnych masek, dochodzi do, do tego, że w którymś momencie sami nie wiemy, kim jesteśmy. Inni też nie wiedzą, ale inni nie muszą o nas wiedzieć, a my powinniśmy, a nie zawsze wiemy. Okej, dobra. Następny element e, składowy mojej kulki, na przykład strach. Powody? No, różne. Na przykład, że dostanę lanie za to, co zrobiłam, albo czego nie zrobiłam. Że dostanę dwóje i rodzice będą krzyczeć, że w domu będzie alkohol i ludzie będą się kłócić, a ja będę się chować pod stołem albo za fotelem. Że ktoś mnie napadnie i zabije, albo nie zabije, ale za to będzie się znęcać. Że zawsze będę sama, że nikt mnie nigdy nie pokocha. Wiecie, w różnych momentach życia różne powody do strachu dopino-, dominowały. Bo strach, na przykład, że stracę pracę, to kwestia lat ostatnich tutaj, tak, związana z wiekiem, z poziomem znajomości języka obcego, no i właśnie z pobytem w obcym kraju. Z kolei już teraz nie boję się tego, że będę sama. Oswoiłam samotność, jest moim wyborem i najlepszym wyjściem, przynajmniej tak na razie uważam, jest to najlepsze wyjście dla osoby, która lubi sama decydować o swoim życiu i o sobie. I to samo dotyczy kwestii, że nikt mnie nigdy nie pokocha. <laughs> Bo ja już wiem, że nie jestem banknotem pięćdziesięciofuntowym i nie wszyscy muszą mnie choćby lubić.
A poza tym stare łacińskie powiedzenie de gustibus non est disputandum załatwia sprawę. Nie wszyscy mają tak dobry gust, żeby poznać się na mojej wartości. No, także to jest element następny, co mogłabym jeszcze włożyć do mojej kulki, na przykład bezsilność, która mnie zdominowała na wiele, naprawdę wiele lat. Bo wiecie, w momencie, gdy człowieka dopada depresja, nie czuje się na siłach, żeby podjąć jakąkolwiek decyzję. Przez to wylęga się całkowity brak sprawczości i kontroli nad swoim życiem, a to doprowadza do bezsilności, która pozwala jedynie odwrócić się do życia plecami. W takim układzie można tylko chcieć uciec od wszystkiego i od wszystkich, co jednak jest zbyt trudne, bo trzeba wykonać zbyt wiele czynności. Więc bezsilność prowadzi do rezygnacji, apatii i całkowitej stagnacji fizyczno-mentalnej. Okej, co możemy dalej? Na przykład zazdrość jako następny element. Dlaczego nie ja? Dlaczego on czy ona ma coś, czego ja nie mogę? To częste pytanie, które zadajemy sobie przy pchaniu swojej kuli. Obok mijają ludzie w pięknych samochodach, są pięknie ubrani, zadbani, pachną cudownymi perfumami, na pewno mają super pracę i ekstra zarobki. Są otoczeni miłością i szacunkiem, żyją w radości, nie mają żadnych problemów. Wyjeżdżają na cudowne wakacje, w wolnych chwilach chodzą do teatru albo na koncerty. Generalnie mają dużo wolnego czasu i pieniędzy też, więc rozwijają swoje pasje. Na przykład fotografują, bo mają super sprzęt. Albo chodzą na siłownię dwa, trzy razy w tygodniu, albo na imprezy do klubów, albo wydają książki. I do tego mieszkają w pięknych domach, a jej dzieci są zdolne i pracowite, mają same piątki, znają języki obce i przed nimi fantastyczne kariery. Znacie takie myśli? No jasne, to nasze myśli. Tylko nasze. Bo to nie jest rzeczywistość. To tylko nasze myśli. Bo każda osoba, która nas mija, to historia, o której nie mamy pojęcia. I to kolejna pchana kula, w której pewnie istnieje zazdrość o to, czego zazdrościmy my. <laughs> A do kompletu tutaj dodałabym jeszcze złośliwość, która według mnie jest bliźniaczą siostrą zazdrości. I czy nam się to podoba, czy nie, czy się z tym zgadzamy, czy nie, razem biorą udział w procesie myślowym. Tak, kochani, złośliwość to efekt zazdrości, z, z której generalnie nie zdajemy sobie sprawy. Nie wiem, to taki, podam banalny przykład.
Oglądamy zdjęcia, które ktoś wrzucił na Fejsa. Pierwsza myśl, ale fajnie wygląda. A druga, ej, nie przesadzajmy, a od czego jest Photoshop? <laughs> Znamy? Złośliwość sugerująca, że ten ktoś obrobił zdjęcia, zanim je wrzucił w internet. I to może być prawda, ale nie zawsze jest. Nam zazdrość podpowiada, że tak było na pewno, a złośliwość to od razu podsumowała. Okej, dalej szukamy kolejnych elementów kuli. Żuczka gnojarza, na przykład stawianie się w pozycji ofiary. To także nieciekawy element, bo wszystko można zrzucić na innych. To nie moja wina, a jego, jej, to wina państwa, to wina okoliczności. Oczywiście są sytuacje, na które nie ma się wpływu. I ja to rozumiem. Na przykład, nie wiem, okazuje się, że żyjemy w państwie, w którym rozpoczęła się wojna, albo, nie wiem, ktoś napadł, zabił, zgwałcił. Nie mamy wpływu na innych, więc nie możemy przewidzieć, że coś takiego się stanie i, i że możemy w jakiś tam sposób zapobiec. Jednak stawianie się w pozycji ofiary absolutnie nie ma związku z sytuacjami powyższymi, a z całkiem typowymi dla życia. Tylko że ich cechą charakterystyczną jest to, że nie chcemy wziąć odpowiedzialności za siebie, bo przecież łatwiej obwinia się innych o robienie krzywdy niż siebie samego o to, że się samemu siebie sabotuje. No i jeszcze jeden element. Zamartwianie się. <laughs> I to jest chyba element każdej kuli, która mija nas po drodze, nie uważacie? Bo przecież wszystko może być powodem do zmartwienia. E, dziecko mówi dużo, ale gaduła, klepie i klepie jęzorem, ciągle gada, mógłby się uspokoić. Dziecko nie mówi. Niemowa czy co? Może do logopedy trzeba by z nim iść? Mąż wraca późno z pracy. Na pewno ma kochankę. Mąż wraca z pracy wcześnie. No nie, no chyba go wyrzucili z pracy, tylko udaje, że pracuje. Szef spojrzał krzywo. Jezu, chyba chce mnie z pracy wyrzucić, to nawet nie będę prosić o podwyżkę. Przestała mnie boleć głowa, a za to nie mogę chodzić, bo noga mnie boli. I tak dalej, i tak dalej. Skończył się jeden powód do zamartwiania się? <laughs> Nie ma problemu. Zaraz znajdę nowy, albo dwa, a najlepiej cały tuzin, żeby broń Boże nie mieć czasu na radość, na uśmiech, na spokój duszy. I tak idę przez życie, lepiąc do swojej kuli wszystko, co smutne, śmierdzące, niemiłe, niefajne, co sprawia, że z każdym krokiem pochylam się coraz niżej. Nogi odmawiają posłuszeństwa. Upadam na kolana, a w końcu zaczynam pełzać i każda próba podniesienia się to wyczyn niewyobrażalny.
I nic dziwnego, bo przypominam, że kula żuczka gnojarza może ważyć aż tysiąc sto razy więcej niż sam żuczek, czyli tak jakby człowiek pchał duży autobus. Ale przecież nie przepchałabym autobusu, nie dałabym rady. Jakim cudem więc dawałam radę z taką kulą? Umiecie odpowiedzieć na to pytanie? Zastanawiałam się nad tym i tak pomyślałam, może dlatego byłam w stanie, że, że była we mnie nadzieja, która gdzieś tam krążyła i drążyła temat przy pomocy pytania, pytań, pytania. A gdyby tak spróbować inaczej? A gdyby tak zacząć do swojej kulki pakować coś innego? Może miłość do siebie? Zacząć od małego lusterka, żeby nie od razu widzieć się w pełni, ale zaglądać w to lusterko kilka razy dziennie i za każdym razem starać się powiedzieć sobie: kocham cię. To trudne na początku, gdy nie pamięta się, żeby ktokolwiek powiedział coś takiego, ale nie jest niewykonalne. Po jakimś czasie mówi się całkiem zwyczajnie i wtedy można wykorzystać duże lustro, żeby się zobaczyć w całości i nadal mówić: kocham cię. To naprawdę niełatwe. Wiem to z własnego doświadczenia. Gdy pierwszy raz kilka lat temu miałam mówić do swojego odbicia kocham cię, nie dawałam rady. I to trwało kilka tygodni, może nawet miesięcy. Nie mogłam. Patrzyłam w lustro i mówiłam z nienawiścią do siebie samej. Czego się gapisz, stara ropucho? Nie zasługujesz na to, żeby wyznać ci miłość. <laughs> Gdy w końcu mi się udało, popłakałam się jak dziecko. I tak kilka razy. Ale w końcu uwierzyłam sama sobie. I teraz w mojej kulce toczę wiele, wiele miłości. Do siebie, ale dzięki temu także do świata. No, co jeszcze może się w niej zmieścić w tej nowej kulce? Wdzięczność. Oczywiście to podstawa obok miłości do tego, żeby móc żyć pięknie. Przyjmujemy wszystko za coś pewnego i za coś, co się należy, tak? Życie, zdrowie, oddychanie, ciało, młodość, wykształcenie, wyżywienie, spokój, piękny dom, męża czy żonę, dzieci. I gdy nagle coś się dzieje i tracimy coś, nie wiem, przykładowo na przykład wzrok, tak? Okazuje się, że ta trwałość to była iluzja, to była złuda. I dlatego tak bardzo ważne jest, żebyśmy byli wdzięczni za to, co dostajemy dziś, tu i teraz. Bo właśnie z tej wdzięczności rodzi się radość życia, jego obfitość i piękne myślenie. A gdy do tej mojej kulki żuczo, żu, żuczkowej dołączę jeszcze pasję, myślę, że mam duże, naprawdę duże szanse na szczęśliwe życie. Bo pasja to oderwanie się od rutyny życia, To niekończące się pasmo radości w dążeniu do celu. To stały rozwój i doskonalenie siebie samego. To także sposób na odreagowanie smutków i zregenerowanie sił wyssanych przez różne sytuacje życiowe, czasem też pracę. Tak, myślę, że, że to, co teraz robię, to jest właśnie jednym z elementów mojej kulki. I oczywiście do mojej kulki mogę dołączyć też jeszcze wiele innych emocji i tylko od mojego wyboru zależy, czy moja kulka będzie się taplać w gównie, czy potoczy, potoczy się śladem tęczy. Jak na razie myślę, że jestem na dobrej drodze. Jeszcze borykam się ze starymi programami. Jeszcze chwilami dopada mnie depresja. Jeszcze chwilami przeszłość ma nade mną władzę. Ale to tylko chwile, które odchodzą, a ja każdego dnia zmieniam się w coraz lepszą wersję siebie. A, i jeszcze chciałabym dodać, że żuczki idą zawsze po prostej drodze i dążą ku światłu. Czyż może być lepsza metafora zmiany w życiu? No. Kochane żuczki, mówię tak do siebie i do was. Życzę nam wszystkim, żebyśmy właśnie podążali prostą drogą ku światłu i żeby nasze kulki emanowały życzliwością, tolerancją, akceptacją, wyrozumiałością i dobrocią. Żebyśmy używali słów mądrych i pięknych, takich, które nie ranią, które nie budują murów, tylko mosty, po których idą przebaczenie i porozumienie. Do usłyszenia, kochani. Pa.